Czy które zamykasz, mogą sprawić, że nie zobaczysz najważniejszej prawdy swojego życia. Duch Święty mówi teraz do twojego serca. To, co słyszysz, nie jest przypadek. To jest głos Boga, wołający cię z miłością, ale i z powagą. Otwórz swoje serce teraz, bo może nie będzie kolejnej szansy. Czas się kończy, a twoja dusza czeka na przebudzenie. Pan mówi, córko, synu, nie zwlekaj, nie udawaj, że nie słyszysz. Ja cię wołam po imieniu. Znam twoje łzy, znam twój strach. Znam to, co ukrywasz nawet przed sobą. Nie fasadowa religijność, nie powierzchowne modlitwy, ale prawdziwe spotkanie ze mną może uratować cię teraz. Przyjdź do mnie taki, jaki jesteś. Z twoim grzechem, z twoim lękiem, z twoim zmęczeniem. Ja cię nie odrzucę, nie ocenię. Ja cię uleczę. Ty, która masz pięćdziesiąt pięć lat i myślisz, że już za późno. Ty, która masz sześćdziesiąt osiem lat i czujesz się bezużyteczna. Ty, która masz siedemdziesiąt cztery lata i jesteś sama. Ty, która masz osiemdziesiąt pięć lat i codziennie płaczesz w ciszy. Ja cię widzę, ja jestem przy tobie. Ja cię kocham i nigdy cię nie opuszczę. Duchu Święty, przyjdź teraz do tej osoby, która słucha. Przeniknij jej serce, jej pamięć, jej historię. Niech ogień Twojej obecności rozpali to, co zgasło. Niech Twoje światło rozjaśni to, co zostało zakryte latami cierpienia. Pan mówi, to, co cię złamało, nie ma już mocy. Ja jestem Twoim Zbawicielem, Twoim lekarzem, Twoim pocieszycielem. Nie słuchaj już głosu poczucia winy. Nie słuchaj już głosu oskarżenia. To nie ja cię oskarżam, to wróg twojej duszy. Ja cię uwalniam. Przyjdź do mnie, jeśli jesteś młoda i zagubiona. Przyjdź do mnie, jeśli masz trzydzieści pięć lat i życie ci się rozsypało. Przyjdź do mnie, jeśli masz pięćdziesiąt lat i nie widzisz sensu. Przyjdź do mnie, jeśli masz osiemdziesiąt trzy lata i czekasz na koniec. Nie kończ jeszcze. Ja dopiero zaczynam, Duch Święty zostaje z tobą teraz. Poczuj to ciepło. To nie wyobraźnia, to nie emocje, to ja. Ja przychodzę do ciebie przez ten ekran, przez ten film, przez tę chwilę. I mówię ci, wybacz sobie. Przebacz innym, puść to, co trzymasz latami. Ja ci dam coś lepszego. Niech twoje serce teraz wyszepcze. Jezus, ufam Tobie. Powiedz to ze mną. Jezus, ufam Tobie. Jezus, ufam Tobie. Jezus, ufam Tobie. Nie jesteś samotna. Nie jesteś zapomniana. Nie jesteś niewidzialna. Bóg mówi teraz, moja córko, mój synu, jestem przy Tobie każdego dnia.
W nocy, kiedy płaczesz. Rano, kiedy czujesz pustkę. Ja cię niosę. W moich ramionach. Jeśli oddasz mi swoje serce, ja cię odnowię. Ja cię podniosę. Ja dam ci pokój, którego ten świat dać nie może. I na koniec posłuchaj jeszcze tego. To, że teraz to słyszysz, to nie zbieg okoliczności. To Boży plan. To wezwanie. Nie lekceważ tego. Nie odkładaj na potem. Teraz jest ten moment. Ten wieczór jest dla ciebie. Duch Święty przemawia. Odpowiedz mu w ciszy swojego serca. Jezus, ufam Tobie. Amen.